Drodzy Państwo, to wszystko zaczęło się w Leśnej. To tutaj wpadliśmy na świetny pomysł, że...
Oprócz tego, że kolędujemy, to również pomagamy.
Dlatego wpadliśmy na pomysł założenia zrzutki, aby pomóc Domu Samotnej Matki w Bielsku Białej w Lipniku
i specjalnemu ośrodkowi szkolno-wychowawczemu w Żywcu.
Wesołych świąt dla każdego z nas, prezentów moc i śniegu po pas.
Choinki, co sięga gwiazd.
Ten magiczny grudniowy czas.
Wesołych świąt dla każdego z nas, zdrowia od dzieciny łask.
Szczęścia każdego dnia, niech spełniają się życzenia.
Wesołych świąt dla każdego z nas, nadzieja niech napełni nas.
Pokój w tę świętą noc niech zagości w naszych sercach.
Wesołych świąt dla każdego z nas, pierwszej gwiazdki błysk niech daje znak.
Opłatkiem dzielić szczęście w nas, w te miłości, radości czas.
Święta radości to czas.
Niech nie będzie nic sam, chociaż trudny jest czas.
Śpiewaj, kolędy i graj w ten świąteczny, rodzinny czas.
Wesołych świąt dla każdego z nas, kiedy serca gorące i nadzieja jest w nas.
Święta kolęduj jak my, niech spełniają się marzenia.
Dla wszystkich te życzenia dziś mam, dużo zdrowia i łask, radości co dnia.
Szczęścia rodzinnego co dnia, niech się spełnią wszystkie marzenia.
Wesołych świąt, mm-hmm, wesołych świąt, wesołych świąt.
O, wesołych świąt.
Słuchajcie, oprócz tego, że kolędujemy wspólnie, oprócz tego, że się radujemy, to też bardzo serdecznie zachęcamy do wspierania tej szczytnej inicjatywy, jaką jest Pieluszka dla Maluszka, o czym już słyszało chyba całe Podbeskidzie. Przedłużamy naszą szczytną akcję, zachęcamy do pomagania, wspieramy Dom Samotnej Matki w Lipniku, ale także specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Żywcu. Wszystkie wpłacone pieniądze, wszystkie nawet najskromniejsze datki trafią do tych dwóch placówek, a i samotne mamy, i przede wszystkim milusińscy będą zawsze uśmiechnięci, nie tylko na święta Bożego Narodzenia.
Hej!
Dołączcie do naszej ekolendy, nominujcie się wzajemnie i pomagajcie.